Jaki masz nick na main koncie? Nie wiem, jakie jest moje main konto, szczerze mówiąc, już w tym momencie. Uh, ja gram na wielu kontach. Na Westie mam e, Noxy i, na Eastie mam Project Noxy z najwyższym rankingiem teraz. Szczerze to niki niektórych kont pozapominałem, mam zapisane loginy. Chyba mam w tym momencie jedno konto w D jeden, jedno w D dwa i to konto w e, serię do D cztery na Eastie. Tylko to konto ma wysokie M M R-y, nie? Serio, jakbyś zobaczył Tornado Yasuo z Odyssey, to byś nie uwierzył. Kiedyś zobaczę. Nasz wspaniały twórca buildów poszedł? Nie, awczy. Szuka tej. Noxy Smurf siedem jeszcze idzie, no ale to czekam, aż przyjdzie. Czy masz konto Soul Stealer Noxy? Tak, tylko ono ma zmieniony nick. Soul Stealer Noxy to chyba w tym momencie Noxy i.
Dzień dobry.
No, Masier, czat się o ciebie martwił.
Tak? O, kochany czat.
No. To.
<laughs> Znowu jebany grubas. Sion.
S O U L S T O R N A D O jeden.
Dobra, wiem, że na tanków da się już grać.
dwadzieścia złotych. Myślnik.
Okej. Dziękuję za donata. Ciekawa wiadomość. <laughs> Jak na to, że tylko myślnik, znaczy dwadzieścia złotych za myślnik. Dziękuję. Chyba że powinienem tutaj czytać między wierszami jakoś. Masier, co może oznaczać myślnik w donajcie? Czy to może być groźba?
<laughs>
Sam myślnik.
Myślnik. Kurde. To brzmi jak zmisowany enter. A jestem głupi, bo powinienem brać E na drugi level i ich olinować. A biorę W. Żeby szybciej napierdalać.
O.
Widzę gdzieś e, jakiś ślad.
Ale głupio to zagrałem. Ale przeżyłem. Skakałem jak małpa i nie zginąłem dzięki temu.
<laughs> Co?
A Jarvan przechodził w górną dżunglę swoją drogą. On mnie zgankował, dopiero zauważyłem, po pierwszym kampie od razu. To minus? A, bez kitu, myślnik to minus. To jest groźba jednak. Minus znaczy, że będzie mniej. I napisał to do mnie, znaczy, że będzie mniej mnie. A to już jest groźba zabicia.
Ale żem go przedriftował tu. <laughs> Rozdzieliliśmy się. Eee, mam E za pięć. Co to, jakieś dymy?
Takie, tak gonię go, żeby mu nie było za wygodnie.
Mini dymy? Ja mogę na niego wje- wjechać.
Ja też mogę na niego wjechać. Nawet mam tornado.
Go.
On ma flesza jak coś.
Mmm, press the attack, please. A, ignite. Okej.
Leży.
Ej, mogę ci podjebać?
Tak.
Fuck.
<laughs> A, w sumie on ma T P K, nie zauważyłem.
<laughs> Kurde, nie mam, nie mam tego. Set Tiamata jeszcze.
Ej, Masier, bo teraz jest RODO i ja muszę się ciebie spytać. Bo jeżeli któryś z tych filmów z naszych będzie na YouTubie, to czy wyrażasz zgodę na to?
Mój nick, żeby się pojawił?
Tak, żeby się pojawił twój nick i, i głos piękny kolegi Ignacego.
Mój głos kolegi Ignacego. Zastanowię się nad tym poważnie.
Ale to musisz dać teraz odpowiedź, bo nie mam papieru, a ten, a na nagraniu to też zobowiązuje.
Fuck. Niech będzie. Niech będzie, że się zgadzam. Ej, bo ten Sion zaczął mnie cisnąć.
Czy podoba ci się chroma do Yasuo zwiastuna? No co, nie, nie mam pojęcia, co to za skin. Nie widziałem go chyba. Dlaczego Vladimir jest taki mocny i dlaczego Riot nie potrafi robić zbalansowanych, zbilansowanych postaci? <laughs>
<laughs> Zbilansowany. Ma dobry bilans kaloryczny, Wladimir.
Ej, bo to nie było nawet na ciebie, a ty tym dostałeś. Trochę jestem behind, ale... Znaczy w expie, nie? No to wkurzajko. Co ty robisz? Na pewno nie zgarniasz last hitów.
Ej, bo mam...
Ej, Jarvan jest strasznie behind w sumie, bo on robił takie ganki na drugim levelu. Beznadziejny wart. Powinienem za niego zginąć.
No, jest na topie.
Okej, coś tam podclearował. Kurde. Ciężko się blokuje laser e, Wiktora, bo on go może rzucić za windwallem.
Nie. Nie, ja tu powinien mieć killa.
Na kim? Na Jarvanie?
No. <laughs> Zepsułem.
Jestem takim typowym Yasuo. Cały czas puszuję falę jak debil.
Ej, co? Okej. Cześć, że kliknąłem Q na niego i stałem najwidoczniej tak blisko niego, że mnie nie podrzucił skup?
O, że tak na nim centralnie?
Tak.
Okej, ciekawe.
Ciekawa interaction, nie powiem, że nie. Ucieszyła mnie ona.
Haha. Nie zatrzymałeś mi recalla nobie.
Ej, bo puszuję bez, puszuję bez wizji, a przyszedł Jarvan i prawie się wyjebał. Także nie wiem, czy muszę stawiać tą wizję koniecznie.
Ty grasz tym skinem i czy ci się podoba... Aha! Zwiastun nocy to jest Nightbringer, okej, dobra, nie ogarnąłem. Tak, bo to jest ta chroma czerwona, już wiem, tak, ona jest okej.
E, nie ma Siona. Siona nie ma. I ma ry, i ma typy chyba nawet, chociaż nie jestem pewien co do tego ostatniego.
Okay. Co nie ma?
E, chyba ma tepkę, ale nie jestem przekonany. Nie jestem w stu procentach pewien. Nie dałbym sobie za to głowy uciąć. E, dobra. Teraz Botrk chyba. Nawet nie chyba.
Co ty robisz?
Um, Jezu, on ma czwarty <laughs> level! Ale na ganku na topie też miał czwarty level. Dawaj go. <laughs> Jaki on jest done.
No, on jest bardzo behind.
On jest tak done w tej gierce. Chociaż kurde. <laughs>
Mam flasha zaraz.
Ej, bo tam Pajczuren jest. O kurde.
Trochę myślę, że nie wystarczająco pokarałem Verli tego Wiktora. Chociaż z drugiej strony nie miał tego. Nie miał żadnego wpływu na grę.
<laughs>
A ja gdzieś tam, nie wiem. W sumie, ale w sumie też jakoś bardzo nie schodziłem. Bardzo pasywnie gra gościu, nie? Dlatego ciężko jest go zabić.
Mhm. O Jezu, ten sustain jest tak niesprawiedliwy. Ej, bez kitu Presence of Mind rozwiązuje wszystkie problemy z maną. No chyba, że nie ma
Ale tylko jeśli dostaniesz fragi. To jest, to jest, pro, to jest problem mój z tą runą.
Ale... No ja wiem, to jest nowa runa, ale znaczy...
Ale bo popatrz, bo jak, jak zabijesz gościa, to równie dobrze możesz się recallnąć już.
No wiem, ja tak często robiłem, ale generalnie to wyglądało właśnie tak, że ja zabijałem i ja nie mogłem nawet plate'ów zgarnąć, bo nie miałem kompletnie many na nic.
Co się dzieje?
Co się stało, Dawidzie?
Nic, Q, nie trafiłem dwa pod rząd.
No to dobrze.
Czy dalej Windwall skraca e, animację rzucania tornado? Chyba tak. Fajne Q. Weź, czy wy to czat tutaj jesteście chyba tylko po to, żeby mnie po prostu to ten...
To
Wypominać mi każdy miśnięty autoatak. A nikt mi nie powie. O, Noxy, dobra robota.
okej. To było ciekawe.
Robisz, robisz farmę, przewagę.
Ej, no co jest? To jest zbugowane. No nie, no. Pastor. Zbugowana gra. Ej, bez kitu, bo jest taki niezręczny bug.
Mhm.
Po firu. Po firze? <laughs> Po firu.
Hmm, po Firu jest równie dobrze.
Po firze, tak Warwick niechętnie autoatakuje, nie wiem czemu. Może to też dlatego, że wychodzę z zasięgu.
Ale po E? Chodzi ci...
Tak, po firze z E.
Okej.
Nie wiem, czy to bug, czy to po prostu ja źle się pozycjonuję.
Okay. Mm, też nie wiem.
Możliwe, że to bug.
O lol. O lol!
Niezręczny. Nie zabiłem przez to Jarvana.
Gościu! Ale przegrałeś sobie, nie wiem, niby zgankowali, ale mamy dwie wieże za to.
No to bardzo dobrze.
Ale dziwaczny gank. Znaczy, dziwacznie. Stał na linii i się wymienili po prostu z Grave. Graves rzucił Heralda i w tym samym momencie rzucił e, ten. Wiecie co, inaczej mogę zrobić? Nie, nie mogę. I w tym samym momencie Wiktor się tepnął na bota. Porąbane.
Oj, oj. <laughs> I chyba nawet nic nie zabili. No wyjebał.
Zabili, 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 ale nie wiem, czy pomógł. On zginął?
Tak.
Okej, jeszcze zginął dodatek.
<laughs>
Wytyfy. No to chyba Wiktor, no nie jest twój dzień, przyjacielu, po prostu. Eee, to jest solo queue. Mm, Ja nie wiem, Masier, bo mi się nudzi, ja sobie idę do ciebie.
Okej.
On da się, on daje się... On wy, wyjdzie dalej? Jak przejdę tutaj.
Ja go puszuję, wiesz? Most, moc.
Około. No to wtedy nie wiem, co ja robię tutaj.
Mogę go zultować. O ty kurde.
Tak naprawdę to był mój cel.
Zbijmy Dobra, dive. <laughs> O Jezus.
Coward. Chyba se nie żyje, co?
Tak.
Nice. Idę do ciebie. O fuck, nie idę do ciebie.
Serio? To, o Boże, ostatni turret shot. Dobra, zagrałem gówno.
Re- Reset.
Ej, bo w, miałem w głowie, żeby go trochę gonić, a mo- mogłem odpuścić, ale tak pomyślałem, a co jak jakieś W rzuci dziwne? Cooldown mu spadnie.
Nie mogę nic mu zrobić.
Powinieneś więcej grać duo queue z tym chłopem. Stopa na psie.
Dziękuję.
Pozytywny gość. To prawda, pozytywny.
Bardzo.
Chyba że akurat feeduje, bo... Dlaczego Masier feedujesz? Q, rzucaj Q.
Nie
No i report. Nie, ale...
Reset.
Masier e, hard stakuje sobie platynkę czy tam niski diament, bo mało gra i w sumie nie wiem, gra jakimiś takimi skarnerami.
<laughs>
To Plain Daddy to Masier, tak.
Oj. Tak, to ja. No i bardzo pozytywne opinie są na mój temat. Kieruję ci streama, Dawid.
Ty?
Nie chcę ci przypominać, kto w poprzedniej grze miał trzynaście zabójstw i jedną śmierć.
O, jak jesteś taki cwany, to sobie sam wbij ranking, zobaczymy.
<laughs>
Pogadamy, jak będziesz miał, nie wiem, diament.
Wiesz, że ja nie lubię grać solo, bo mnie nudzi.
Też nie lubię, ale muszę.
Nie musisz, możesz grać ze mną. <laughs> Zostaw! Wieża moja. A ja mu nic nie robię, to jest smutne.
No.
On mi nic nie robi, ja mu nic nie robię i tak się miziamy. Znaczy jak będę miał botrka, to już może zacznę coś robić. Dobra, daliśmy Jarvanowi reset golda, trzeba to wykorzystać.
Może iść tutaj do mnie Wiktor. Chyba nie idzie. Powiedz, co robić, żeby najbardziej optymalnie zwiększyć swoje makro grając na topie. O, Masier, to chyba do ciebie, jak ty jesteś takim carry dzisiaj. <laughs> Dawaj, jedziesz.
Pikujesz Warwicka sobie. Pod press the attack.
Ej, idziesz, idziesz, idziesz?
Idę. Żartowałem. Dobra, idę.
Okej, już nie idź, już nie idź, bo dwa...
A, okej.
Nie, bo to jest jeszcze...
Okay.
Wiktor, kurde.
Nie, no skoczył se za mną chłop. No i
A, nie zdążyłem zabić jeszcze Pike.
po pierwsze, nie słuchaj swojego midlanera.
O, proszę.
Zawsze... <laughs> Miałeś przy...
Dawaj dalej.
No kurde, no nie wiem, no. Fajne pozycje do wardów są tutaj, tutaj, tutaj stawiać. Znaczy zależy, z jakiej strony grasz. Jeżeli grasz od strony niebieskiej, no to tutaj sobie stajesz kontrola, tak jak ja mam. No uważasz na grę, zależy też, czym grasz. No kurde, ciężko, ciężko jest e, powiedzieć, nie znając konkretnego przy, przykładu, jak grasz jakimś Ornem czy Malphitem. Pamiętaj, że nie zawsze musisz wygrać linię, jeżeli grasz jakimś e, utility pickiem właśnie w stylu Malphite. Chociaż akurat Malphite ma damage, jak się wysnowballuje. Ornn w sumie też, ale generalnie Ornem na przykład jakimś nie musisz wygrać linii. Jakieś fajne postacie, no to Popka, Malphite, Ornn jest bardzo dobry też. I też generalnie tanków polecam na solo queue, szczególnie teraz.
Tanków?
Mhm.
Patrz, a co sądzisz o ludziach, którzy uważają, że, uważają, że tankami nie mogą wygrać, bo e, ich teamy feedują i oni muszą mieć damage?
Zdarza się, ale to nie w każdej grze, nie?
Ale jak zdarza się w każdej grze. Co masz na myśli nie w każdej grze?
A jak zdarza się w to robisz, ro- robisz, wiesz, przerwę od Lola i nie grasz chwilę. Znaczy generalnie grając topa, mm, fajnie jest grać z kimś. Znaczy to nawet, nawet z botlanerem jest dobrze grać, bo jeżeli masz jakąś flaneczkę ustawioną na bota,
Mm, bo ja wiem. Tak jak w sumie... Jak to jest teraz? Duo, jak jesteś duo, to masz y, mniejszą szansę, na, musisz mieć mniejszą szansę na trafienie drugiego duo w swoim teamie. Bo czasami mogą być dwa duo, ale... Ale jak grasz, rozumiesz, co chodzi, że y, jungler bot, jungler support, jungler mid lepiej wykorzystają duo, tak mi się wydaje? A może się ze mną nie zgadzasz?
no na pewno, no ale jak już ktoś mnie pytał o topa, nie, no to odpowiadam.
Tak, tak, tak. Okej, okej, no.
Znaczy generalnie zawsze jest lepiej grać duo, nie?
Tak, to prawda. Duo zwiększa szansę na wina. A też pytanie, bo niektórzy tak grają duo, że o, co tam dzisiaj jadłeś na obiad? A, kluski z dżemem. A ty?
<laughs> Kluski z dżemem. <laughs> To taki god tier wśród obiadów.
No i generalnie chodzi o to, że wtedy jak nie dajecie sobie żadnych informacji, to moglibyście grać solo.
<laughs>
I to nic nie zmienia.
Ej, bo to jest
Death's Dance Yasuo? Tak, czemu nie?
impreza.
Ja w tej grze będę budował. Na razie się power farmię, nie? No, mam dziesięć creepów na minutę prawie.
E, tutaj jest Jarvan.
Ej, straciłem kanona. Fuck. E, na, te, na ciebie Jarvan idzie.
No nie. Tak, tak wiem. Widzę, mam wizję.
Ale mnie...
Ja jestem spóźniony.
O, z botrka go zabiłem sobie.
Mam flasha. No.
Fuck, ja nie żyję. Ajajaj. Zepsułem.
Pyke żyje? Nie.
Nie, zabiłem go. Zostajesz? To ja sobie pójdę mida. Czy cofasz zaraz?
Nie, ich tylko trzymam tu. No może się wbije dla beki.
For fun. O, idę, bo we, dra, dr, e, Drake'a robią sobie.
He.
Nie umiem się wysłowić. Oby nie zajubali. Dziękuję.
Tak się zastanawiam, czy ja... Ile damage'a ma?
Ale jestem daleko. Oj, chłopaku.
O, lol. Tepnął się. Bez T P K Wiktor.
Dobra, przepuszuję linię.
Kurde, na jeden na jeden myślę, żebym poskładał już tego Siona. Albo przynajmniej uciekł. Bo on użył R-ki, nie miał, żeby mnie gonić. A Witsend Yasuo jest dobry? Tak, jest bardzo dobry, ale e, zależy na kogo grasz, nie? A tutaj przeciwnicy nie mają na tyle dużo magic damage'a, żeby to było uzasadnione. Ten krab świecący jest dlatego, że ma aurę, którą zdejmujesz, jak nałożysz na niego C C K i on wtedy traci rezisty i armory. Ale dlaczego nikt inny jej nie widzi w swoich grach? Tak mówicie, że nie widzicie. Nie rozumiem tego.
No może chodzi o... Znaczy nie wiem o co... Nie patrzę teraz na streama.
Że się świeci krab i tak jest taki bardzo biały.
Tak bardzo jasny. No każdy...
Bardzo jasne.
Aż tak jasny to faktycznie mnie też to zdziwiło.
Bo też go widziałeś.
A to może... Tak. A może to wiesz, może... A, wiesz co? Wydaje mi się, że to mogło, może być przez niskie ustawienia graficzne.
Tak?
Bo ty grasz na dosyć niskich, z tego co tam słyszałem.
Tak, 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 no.
To bardzo możliwe, że przez to.
Okej, czat. To jest moja chwila.
Bo te nawet spele troszeczkę inaczej wyglądają. Czy jest bulbów dla mnie? Nie ma bulbufa. Ale jest pajczur dla mnie. Albo dla Twitcha. Fuck. Też chcę zabijać.
Czy masz jakieś efekty specjalne, czy coś takiego? Nie. Jakie efekty <laughs> specjalne? W LoLu da się...
<laughs> Fajerwerki.
Taki plugin, że się krab świeci.
Fajerwerki w pokoju odpal.
Jakby były pluginy do Lola, to bym podmienił jakiego takiego kraba na coś takiego śmiesznego. Nie wiem na co.
A, jak w Left four Deadzie.
A ciekawe, no, no skoro ludzie podmieniają skiny, to pewnie jakoś kraba też by się dało podmienić.
Nie pytajcie.
Dobrze, Dawidzie, nie spytamy.
Czasami przekombinowuję.
Ten, co se tańczy tam. Fajnie mi się farmi topa. <laughs> Nie idę do was, bo nudy.
Okej. Niedużo golda mi brakuje. To nie daje nic, nie? Nie daje. Może sprzedam do rana i będę miał już na Death's Dance'a. Co, złożę tego Death's Dance'a szybko. Zobaczymy, jak on będzie działał. Ja myślę, że to przez ustawienie kolorów, jeżeli wejdziecie w ustawienie graficzne, albo gdy na dole będziesz mógł sobie ustawić kolory.
No nie.
Znaczy ja coś zmieniałem, ale to dawno temu. O takie mam, ale, ale czy to zrobiłoby, że akurat krab się tak świeci? No nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Czy zrobisz streama tylko Fizzem? A, nie przepadam za Fizzem.
Clip out, clip out of context, please.
Jaka ranga? E, możesz sobie tu zobaczyć wszystkie rangi w grze. Tak bez szału. Zależnie od gry różnie nam rzuca, nie? Masier ma trochę mniejsze M M R. Ale i tak popatrzcie, że ja mam tu P jeden, a gramy z P jeden diamentami. To konto ma bardzo wysokie M M R. Daj suba. Logopedy jak grał Gravesem, to też ten efekt na krabie widziałem. No to nie wiem, czemu wy się mnie czepiacie o to.
No to właśnie.
Jest taka opcja, co wyłącza pierdoły typu kruki na skałach. Ja to mam. Bo to jest high eye candy, nie? Hide eye candy.
A, tak? To to?
No.
Się zastanawiałem, co to jest.
O, serio, czemu z tej strony?
Uuu, Victor's Home Alone.
Klikałem R K po tej stronie, żeby uniknąć Q Siona, a i tak mnie zerkowało tutaj. R K Yasuo czasami, nie wiem dlaczego tak się dzieje. Czy ja muszę tak mocno wywalić to, że klikać, wiecie, jak chcę zerkować tego creepa, to muszę tak mocno tutaj? Jak chcę z tej strony?
Coś mi się świeci w tej dżungli. Na lowku.
Polecam ci ogarnąć gierkę na y, Steamie Don't Starve Together. Moim zdaniem to gra w twoim y, typie stylu, naprawdę polecam. Nigdy nie widziałem gameplayu w niej.
Fajne jest Don't Starve. To jest taki survival. Tylko że taki...
Znaczy, ja wiem, że to jest survival, ale nie widziałem gameplayu. Mi się trochę kojarzy, nie wiem, czy to jest dobre skojarzenie, z tym, z Isaaciem, ale to, a, mi się to kojarzy, ja to widzę jako takie zmieszanie Isaaca z
Nie, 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 nie. Oh my god.
Minecraftem.
Dobra, ja puszuję. Nie, nie, Isaaca nie.
Ale nie wiem.
Ciężko, na pewno nie z Isaaciem.
Okej.
Grałeś w Isaaca, nie?
Tak, tak, tak.
Lubię. Ciężko, trudna gra, no.
Szkoda, że zabrali, bo to była dusza.
To dusza była?
Tak.
No. Dobra, idę sobie. Do was, szybko. Tak szybko jak umiem. Gdzie Vayne? Elo. Ej, nie zmisowałem żadnej erki w tej grze. Jestem z siebie dumny.
Okej, może, może skończycie. Jarvan i Sion tylko żyją. Powinniście.
<laughs> You could almost move.
Czy grywasz jeszcze w Overwatcha? Nie, nie lubię Blizzarda. Polityka Blizzarda jest, myślę, tragiczna.
No no.
Jakby, jakby attack speed ci ktoś zmniejszał.
Daj żyć. Eee...
Nie mają chyba nikogo, kto by zmniejszał.
Hmm. Sion ma Thornmaila. Ja Siona przez chwilę byłem.
Tornado zmniejsza?
Tak.
Ale tego nie atakowałeś. W sumie.
Atakowałem. Z Q.
Atakowałeś? A, dobra.
Chyba, chyba go z Q uderzyłem, a Q przenosi hity.
Okej.
Znaczy on hity, no i wiesz.
Okay. Ale to tylko na sekundę, dziwne. Do której masz live'a? A, nie wiem.
Znaczy powiem ci szczerze, nie mam jakiegoś dużego attack speedu. Dopiero jak e, wejdzie mi...
Tak? Masz botka, a i masz W, a na nich było W, bo Jarvan miał mało H P.
Nie, chyba nie. Wydaje mi się, że nie. Znaczy ja też nie mam e, jeszcze itemów, nie? Żeby tak sobie żyć długo. Nie mam jeszcze wizaża, nie mam jeszcze
Jestem na plecach ich.
armorka. Ej, nie wiem, chyba pójdę do was, bo się puszuję.
Mm. Haha, <laughs> sekretna technika autoataków.
Coś mi przy...
Okej.
Znajoma mi technika.
Widzieliście czato? Alternatywne tornado. Podrzucasz gościa i się fleszujesz do niego w zwarcie.
O kurwa, jak wleciałem w to wejdę. Mój! Fuck. Dobra, zabiję.
Co myślicie o alternatywnym tornadzie? Bo to było, myślę, że to był highlight tej gry. Podbijasz gościa tornadem, fleszujesz się do niego i to jest tak, jakbyś zerkował prawie.
<laughs> Dokładnie tak.
Nie no, Masier, ty dzisiaj po prostu wszystkie honory dla ciebie idą ode mnie.
Dziękuję.
Nie ma sensu honorować tych nobów, jak ty jesteś takim koksem.
Ko- Cox cztery pięć na Warwicku.